Tym razem kolorowanie. Przepraszam za dźwięki w tle. Gdy już mam naszą bryłę postaci z Among Us, ją kolorujemy. Ja na taki kolor robię. Ten na taki fioletowy. Będzie taki, bo już sobie wykreowałem fajną postać. Co mógłbym narysować? Ten bym może tą postać przerobił na coś. Wiem, że nierówno, ale no musicie mi wybaczyć. Trochę nie mam wprawy w rysowaniu, a postać w Among Us jest bardzo łatwo narysować.
언니, 요즘 밤마다 어딜 그렇게 쏘다녀? 설마 우리 중이오빠 만나러 다니는 거 아니지? 그럼, 그냥.
Przepraszam bardzo, ale leci koreański serial, który ogląda moja mama.
Dlaczego ty się tłumaczysz? Wyłącz to.
Nie, kręcić film.
Wyłączaj to.